W dzisiejszym wideo porozmawiamy sobie na temat dość nietypowej whisky. Whisky rzadko spotykanej. Jest to Single Blended Scotch Whisky. Jak to jest w ogóle możliwe, że jedna destylarnia jest w stanie wyprodukować Blended Scotch Whisky? Zaraz Wam o tym opowiem. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław Poremski, Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, w dzisiejszym wideo dość nietypowa whisky. Blended Scotch Whisky, która notabene pochodzi z jednej destylarni. I takie rzeczy można zrobić w destylarni Loch Lomond. Nie wiem, czy jest to jedyna destylarnia w Szkocji, która potrafi się bawić w taki sposób, natomiast no, jest to na pewno ta destylarnia, która jest dość powszechnie znana z tegoż właśnie procederu. Destylarnia, która oprócz whisky słodowej, czyli single malt, jest w stanie wyprodukować również whisky zbożową, czyli whisky typu single grain, gdyż oprócz tradycyjnych alembików operują jeszcze destylatorami kolumnowymi do destylacji ciągłej, których właśnie z reguły produkuje się whisky zbożową. I tak to właśnie w tym wypadku wygląda. Notabene jest to whisky, która powstała w stu procentach ze słodu jęczmiennego, natomiast część tego destylatu powstała w alembikach i zgodnie ze szkockim prawem jest to whisky słodowa, natomiast druga część destylatu powstała w kolumnach podczas destylacji ciągłej. No i w tym wypadku nie możemy już powiedzieć, że jest to whisky typu single malt, a whisky typu single grain. W połączeniu tych dwóch destylatów powstaje nam whisky mieszana, czyli blended Scotch Whisky. A że powstało to wszystko w jednym miejscu, w jednej destylarni, dlatego też nazywa się to Single Blended Whisky. W tym wypadku mamy whisky nietorfową, mimo tego, że Loch Lomond z reguły jest lekko torfowy. Dodatkowo whisky ta leżakowała w beczkach po bourbonie. Co do stricte tych destylatów, destylat słodowy leżakował w beczkach przez osiem lat, a destylat zbożowy leżakował w beczkach od ośmiu do czternastu lat. Jeżeli chodzi o samą tą edycję, a jest to Distillery Edition numer sześć, czyli szósta odsłona ciekawych, fajnych eksperymentów destylarni Loch Lomond. Mamy tutaj jedną z czterystu butelek tylko, moc pięćdziesiąt sześć przecinek dziewięć procent alkoholu i whisky oczywiście niebarwiona karmelem i whisky niefiltrowane na zimno.
Co tutaj jest bardzo istotne i bardzo sobie cenimy tego typu zabiegi. Wszystko mamy oczywiście tutaj na etykiecie. Jest to oczywiście whisky cask strength przy tej mocy i tak zresztą mamy tutaj tą whisky opisaną. Destylowaną w dwa tysiące szesnastym roku. Co do samej destylarni Loch Lomond, ja wiem, moi drodzy widzowie, że ta destylarnia w Polsce nie, nie cieszy się zbytnią popularnością. Mniej więcej rozumiem dlaczego. Był taki okres w historii tej destylarni, gdzie no, nic co spod alembików wypływało, czy z nad alembików po destylacji, nie było na tyle ciekawe, aby przykuć uwagę bardziej zaawansowanych podniebień. I tak to niestety wyglądało przez wiele, wiele lat, moi drodzy widzowie, gdzie no, destylarnia Loch Lomond nie miała nic ciekawego do zaoferowania. Natomiast ostatnie lata pokazują, że ta destylarnia potrafi w whisky. Od około czternastu piętnastu lat pewne procesy produkcyjne zostały ulepszone, zmienione. W grę wchodzą nam tutaj troszeczkę inne drożdże, które no, tutaj w tym destylacie Loch Lomond naprawdę robią ogromną różnicę. Kilka innych procesów się lekko zmieniło i tak naprawdę teraz Loch Lomond zaczyna pokazywać, że no, potrafią wyprodukować dobrą whisky. Są w stanie zrobić coś, co może zaciekawić i może przykuć uwagę. A że jak już mówiłem na wstępie, mają możliwość produkować whisky słodową i zbożową, tym też bawią się ile mogą. To tyle, jeżeli chodzi o destylarnię. Zobaczmy teraz, jak pachnie i smakuje nam tutaj ten eksperyment. W aromacie mamy mnóstwo takich waniliowo-karmelowych nut. Do tego dochodzą nam takie delikatne nuty zbożowe, takie powiedzmy to nuty żniwne, żniwa, mnóstwo słomy, takiego kurzu, pyłu w polu. Rolnik z Podkarpacia. Za tym mamy mnóstwo owocowości. Mamy jabłka, takie przejrzałe jabłka, papierówki przejrzałe. Są gruszki, jest ananas. Trochę takich tropikalnych owoców gdzieś tam się przebija. Jest miodowość, jest sporo słodyczy. Takie nuty kokosowe nam się delikatnie tutaj też przewijają. Ogólnie aromat zapowiada się bardzo fajnie. Ogólnie aromat zapowiada nam to whisky w dość ciekawy sposób. Zobaczmy, jak to będzie w smaku.
Przy pierwszym łyku od samego początku dominuje nam tutaj słodycz. Mamy delikatną zbożowość, delikatną miodowość i za tym idą właśnie nuty takiej, takie słomiane nuty, słoma, kokos, wanilia i karmel. I to mamy na pierwszym planie. Kiedy to whisky sobie tam memłamy w ustach, zaczynają nam wychodzić takie owocowe, bardziej estrowe tematy i mamy tutaj sporo jabłkowości, sporo ananasa, trochę owoców tropikalnych i ta owocowość nam z czasem przybiera, przybiera na intensywności i robi się naprawdę ciekawie. Idziemy dalej. Jest cytrusowo, jest rześko, jest naprawdę przyjemnie. Sporo owoców, takich wiosennych, sadowych, trochę ananasa. Cały czas to jest wszystko okryte tym karmelem i wanilią i tym kokosem. Biała mleczna czekolada nam się pojawia. Biała czekolada. Wiadomo, że mleczna. Mm. Takie nuty trawy cytrynowej. Do tego takie nuty troszeczkę takie przypalone, ale to nie, nie, to nie jest torf. Whisky jest zdecydowanie nietorfowa. Ale coś takiego, co może się kojarzyć na przykład z takim, nie wiem, z takim przypalonym ziarnem. Coś w tym stylu. Takie nuty delikatnie palonego, palonego jęczmienia. Coś, co można ze stoutem skojarzyć notabene. Idziemy dalej. To, co jest interesujące w tej whisky, to fakt, że nie ma tutaj intensywności alkoholowej, pomimo ośmiu lat i pięćdziesięciu sześciu procent, to dopiero w momencie przełknięcia czujemy taką, taką delikatną, takie mizianie na języku, takie imbirowe mizianie na języku, co jest notabene przyjemne. No i po przełknięciu tutaj ten smak nam się kondensuje w jakimś stopniu, bo mamy właśnie te, ten kokos, karmel, wanilię, plus te tropikalne owoce. I idąc w kierunku finiszu, tutaj to, o czym mówiłem wcześniej, te nuty palonego zboża, te nuty takie kawowe, czekoladowe, nuty stouta, coraz intensywniej pojawiają nam się tutaj na języku, w jamie ustnej. I finish notabene jest dość długi, muszę przyznać. No i tu już w samym finiszu mamy gorzką czekoladę, polaną karmelem. Trochę dziwne, ale tak to mniej więcej odczuwam. Do tego te nuty kokosa, do tego te nuty gdzieś tam tych owoców pozostają na języku. No whisky, nie ukrywając, zaskakująco przyjemna. Biorąc pod uwagę, że jest to whisky Blended Scotch, czyli whisky mieszana, mimo tego, że jest to zrobione w stu procentach ze słodu jęczmiennego, no to tutaj jest to whisky, która coś ciekawego wnosi do degustacji. Można się to whisky pobawić, można czerpać z niej przyjemność, gdyż nie jest to taka, nie jest to taki typowy blend, yy, tani, rozwodniony do czterdziestu procent, skastrowany do bólu, który tak naprawdę jedzie acetonem i z tego żadnej przyjemności raczej nie będziemy mieli, chyba że dolejemy sobie kolki, dorzucimy lodu i wyciśniemy cytrynkę, czy wrzucimy jakieś, jakiegoś tam kawałeczka cytrynki do środka. E, język polska jest trudna, zdecydowanie. Także tak to mniej więcej, moi drodzy, wygląda. No jest to whisky ciekawa, jest to whisky, która no, może zaskoczyć. Może zaskoczyć. I nie dziwię się wcale, że destylarnia Loch Lomond bawi się w takie rzeczy, bo pokazują, że nawet w taki sposób można bawić się whisky, można bawić się procesem produkcji i to coś ciekawego wnosi i konsumenci, klienci mogą mieć z tego jakąś przyjemność. Ciekawe, zaskakujące, bez dwóch zdań. Jeżeli mieliście możliwość próbować tegoż eksperymentu z destylarni Loch Lomond, bądź jakiejkolwiek innej whisky z destylarni Loch Lomond, która zaskoczyła Was tak jak ta mnie, w pozytywnym znaczeniu, dajcie mi znać w komentarzach pod filmem. Napiszcie mi również, co myślicie o tej destylarni, napiszcie mi o Waszych doświadczeniach. Ode mnie to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do następnego.